Nie wiem, co to dzień, co do słońca blask, co to jest uczucie, kiedy patrzysz na mnie tak. Nie wiem, co to smak, nie patrz na rachunek, wiesz. Nie wyglądam jak twój skarb, co tu zgubił się. Nie wiem, co to dzień, co do słońca blask, co to jest uczucie, kiedy patrzysz na mnie tak. Nie wiem, co to smak, nie patrz na rachunek, wiesz. Nie wyglądam jak twój skarb, co tu zgubił się. Nieśmiertelny, nieśmiertelny byłbym, jak nie mógłbym przepić.
Emergex wpłacił trzy złote. Siema Dawid, dodasz mnie na Discord? Tutaj masz mój nick na Discord mrgex zero sześć.
Zaraz dodam, zaraz cię dodam, mordo. Już cię dodajemy.
Nie wiem, co to dzień, co do słońca blask, co to jest uczucie, kiedy patrzysz na mnie tak. Nie wiem, co to smak, nie patrz na rachunek, wiesz. Nie wyglądam jak twój skarb, co tu zgubił się.
Już cię dodaję, mordo.
Nie wiem, co to dzień, co do słońca blask, co to jest uczucie, kiedy patrzysz na mnie tak. Nie wiem, co to smak, nie patrz na rachunek, wiesz. Nie wyglądam jak twój skarb, co tu zgubił się. Nieśmiertelny, nieśmiertelny byłbym, jak nie mógłbym przepić.
Scaffold wpłacił trzy złote.
Z zaprosiłem kolegę, co ma nazwę na serwerze Discord.
Hej Dawid, daj link do donate'ów, bo nie mogę wysłać donata.
Zaprosiłem kolegę co.